Witam Państwa serdecznie, nazywam się Marcin Sawicki, jestem koordynatorem do spraw medialnych partii Korwin na województwo podlaskie. Tematem dzisiejszej konferencji jest akcja trzech ustaw, pod którymi zbieramy obecnie podpisy, ogólnie nazwane przez nas Korwin dla bezpieczeństwa. Dzisiaj w tym temacie zabierze głos Przemysław Wipler, czyli wiceprezes partii Korwin, oraz Szczepan Barszczewski, lider podlaskiej listy partii Korwin. Prosimy o głos.
Szanowni Państwo, podczas poprzednich wyborów parlamentarnych zabrakło nam trzydziestu siedmiu tysięcy głosów, żebyśmy mieli stałą reprezentację w Parlamencie Rzeczypospolitej Polskiej, w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Ten deficyt staramy się nadrobić, przygotowując projekty ustaw, które są ważne dla Polaków, przygotowując projekty ustaw, za którymi Polacy chcą zagłosować, których wejścia w życie chcą Polacy, i dlatego zbieramy podpisy pod trzema projektami ustaw dotyczących kwestii bezpieczeństwa Polaków. Zbieramy podpisy pod ustawą przywracającą karę śmierci dla morderców. Zbieramy podpisy pod ustawą rozszerzającą prawo do obrony koniecznej Polaków i zbieramy podpisy pod nową ustawą o broni i amunicji, zastępującą starą ustawę o chwili obecnie obowiązującą, ustawę z czasów komunistycznych, która ma sprawić, że ta nowa ustawa, pod którą zbieramy podpisy, ma sprawić, że Polacy przestaną być najbardziej rozbrojonym narodem w Europie, najbardziej rozbrojonym narodem w Unii Europejskiej. Jeżeli zbierzemy trzy podpisy pod tymi trzema ustawami, to już na jesieni trzech naszych kolegów, reprezentantów partii Korwin, będzie reprezentowało te komitety obywatelskie w Sejmie i będziemy prowadzić debatę w Sejmie. Jesteśmy przekonani, że te projekty, pod którymi zbieramy podpisy, mają dużą szansę na przejście, na uchwalenie, ponieważ projekt ustawy o karze śmierci jest to projekt autorstwa polityków Prawa i Sprawiedliwości, który prezentował w dwa tysiące czwartym roku pan minister Zbigniew Ziobro, a pod którym był podpisany e, ówczesny prezes tej formacji, obecny prezes tej formacji, pan Jarosław Kaczyński. Zbieramy po prostu pod podpisy pod projektem Prawa i Sprawiedliwości sprzed dwunastu lat, przywracającym karę śmierci. Jeżeli chodzi o obronę konieczną, jest to temat ważny dla wielu Polaków. W poprzednim Sejmie zabrakło zaledwie kilku głosów, nad, by taką ustawę uchwalić i tą ustawę popierali wtedy politycy wszyscy tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, czyli i Platformy, i Prawa i Sprawiedliwości, i Solidarnej Polski, i Polski Razem Jarosława Gowina. Prawie wszyscy politycy klubu Pawła Kukiza również popierają tę ustawę, jej zwolennicy są również w innych klubach. Trzecia ustawa, ustawa o broni amunicji, ma zastąpić ustawę powszechnie krytykowaną, ustawę, która wprowadza szereg fikcji prawnych i która sprawia, że Polacy mają kilkanaście razy mniej sztuk broni, praworządni, zdrowi na umyśle Polacy mają kilkanaście razy mniej sztuk broni mamy na obywatela niż Niemcy, Francuzi, Ukraińcy, a prawie czterdziestokrotnie razy mniej niż e, na przykład Szwajcarzy. Naród bardzo praworządny, bardzo jednocześnie dbający o swoje bezpieczeństwo. Są sprawy ważne dla Polaków. Bezpieczeństwo jest najważniejszą potrzebą e, człowieka.
Na jesieni będziemy zbierali podobne podpisy pod ustawami dla przedsiębiorców, dla podatników, ale zaczynamy od tego, co najważniejsze, czyli od bezpieczeństwa Polaków. Dziękuję bardzo.
Jeszcze proceduralnie, pod każdą ustawą oddzielnie podpisy, tak?
W praktyce wygląda to tak, że dana osoba podpisuje się pod projektem ustawy jednej z tych trzech i wypełnia wszystkie swoje dane, a pod dwoma pozostałymi po prostu składa podpis. My przepisujemy zazwyczaj wolontariusze, ludzie dokonujący zbiórki e, dokonują przepisania tych podpisów. To jest zbierane jako pakiet, pakiet ustaw łączących się z sobą, dotyczących tej samej e, tematyki. W ramach tego samego modelu będziemy zbierali podpisy w kolejnych pakietach: Korwin dla bezpieczeństwa, Korwin dla przedsiębiorców, Korwin dla podatników. Mamy gotowe kolejne ustawy na jesieni, ale można powiedzieć, z nimi ruszymy, jak zakończymy tą zbiórkę. Ona trwa bardzo intensywnie, mamy już kilkadziesiąt tysięcy podpisów pod każdą z tych ustaw i biorąc pod uwagę nasze poparcie, zwłaszcza wśród młodych ludzi, którzy mają serce i ochotę wspierać nas w tym procesie zbierania podpisów, jesteśmy przekonani, że zbierzemy te podpisy. To bardzo dobrze idzie, zwłaszcza łatwo zbiera nam się podpisy pod projektem przywrócenia kary śmierci, który ma poparcie ponad dwóch trzecich Polaków. Pozostałe projekty również cieszą się popularnością Polaków. Co najmniej sto tysięcy potrzebujemy pod każdą z tych ustaw. Jestem przekonany, że z bardzo dużym zapasem złożymy te ustawy. W zeszłym roku pod kandydaturą Janusza Korwin-Mikkego zebraliśmy dwieście pięćdziesiąt tysięcy podpisów. Teraz pod konkretnymi projektami ustaw dużo łatwiej nam się zbiera podpisy niż po prostu pod e, poparciem dla konkretnego polityka, by mógł kandydować w wyborach. Ludzie mówią, kara śmierci dla morderców, dla takich ludzi jak pan Kajetan P., który bestialsko zamordował kilka kobiet, a niedawno zranił strażników i już w tym momencie, jeżeli ma najwyższy wymiar dla niego, to jest kara dożywocia. To co więcej takiemu człowiekowi można zrobić, gdy on skrzywdzi pracowników służby więziennej, współwięźniów, innych osadzonych. Tacy ludzie są bezkarni, oni powinni wiedzieć, że to nie jest koniec. Kara więzienia nie jest najgorszą rzeczą, która może ich spotkać. Jeśli chodzi o inne przypadki, które w ostatnim czasie bulwersowały Polaków, to była sprawa człowieka, który po długoletnim więzieniu wyszedł z Gda- w Gdańsku z zakładu karnego i zabił małą dziewczynkę, bo powiedział, że on źle się czuje na wolności, chciał wrócić i w taki sposób wrócił. My uważamy, że naród polski, społeczeństwo powinno eliminować takich zwyrodnialców, takich szczególnie bestialskich morderców.
A dostęp do broni? Kto?
Dostęp do broni jest to projekt ustawy przygotowany przez ekspertów Fundacji Rozwoju Strzelectwa Sportowego i Ruchu Obywatelskiego Miłośników Broni. Chcemy, by każdy niekarany, praworządny obywatel Polski, który jest zdrowy na umyśle, mógł w sposób równie precyzyjny spełnić wymogi, by uzyskać dostęp do broni, jak człowiek, który chce uzyskać prawo jazdy. Obecne przepisy są bardzo uznaniowe i dramatycznie różni się liczba pozwoleń wydawanych w poszczególnych województwach w zależności od stanowiska komendanta wojewódzkiego policji. Chcemy też, by to nie policja, ale samorządy podejmowały te decyzje, żeby wszystkie te sprawy nie trafiały tak jak w chwili obecnej, że mamy najpierw komendanta wojewódzkiego policji, od niego organem odwoławczym drugiej instancji jest komendant główny policji, a później to wszystko trafia do jednego sądu w Warszawie. Chcemy po prostu, by ludzie, którzy spełnią określone przesłanki, mogli posiadać broń, jednocześnie będąc do tego przygotowani, ale żeby nie było fikcji jak w chwili obecnej. W chwili obecnej głównie ludzie zyskują pozwolenie na broń jako strzelcy sportowi albo jako kolekcjonerzy. Ktoś uzyskuje po-, pozwolenie na prowadzenie w domu muzeum broni na dwadzieścia pięć e, sztuk broni. Jako muzealnik ma w domu karabin maszynowy. E, takie, taka jest praktyka. My chcemy bynajmniej nie muzealne, dokładnie.
Bynajmniej nie muzealny.
W Polsce mamy w chwili obecnej co najmniej pół miliona, a być może nawet ponad milion e, egzemplarzy e, broni palnej czarnoprochowej, która zabija tak samo jak ta broń palna, o którą chodzi w naszej ustawie, i nie ma w ogóle przestępczości związanej z bronią, e, czarno, bro-, bronią palną czarnoprochową. Nie ma takich przypadków, dlatego uważamy, że Polacy, którzy e, będą mieli wysoką kulturę e, posługiwania się bronią, umiejętności posługiwania się bronią, będą narodem bezpieczniejszym, będą narodem w, w lepszej sytuacji niż w chwili obecnej. My zawsze postulowaliśmy zniesienie powszechnego poboru do wojska i wprowadzenie armii zawodowej i ten program został zrealizowany nie, niestety tylko w połowie. Zniesiono pobór, nigdy nie wprowadzono silnej, sprawnej armii zawodowej, której uzupełnieniem powinna być obrona terytorialna i posiadający umiejętności strzeleckie obywatele. O to zabiegamy, dlatego chcemy nowej ustawy o broni. Gdy ktoś nadużyje zaufania, wykorzysta tą broń niezgodnie z intencjami normalnych ludzi, powinien być, e, odpowiadać aż do kary najwyższej, do kary śmierci, a ktoś się broni w domu, jak go ktoś napadł, e, to powinien mieć prawo w swoim domu, w swoim mieszkaniu bronić się, nie, ba-, nie bojąc się, że zrobi krzywdę napastnikowi, bo w chwili obecnej ludzie niewinni, ludzie, którzy się bronią, e, często są, e, trafiają do sądów i po wieloletnich e, procesach dopiero są uniewinniani, co jest traumą dla tych rodzin, które przeżyły już i tak bardzo wiele, gdy zostały napadnięte.
Wchodzi ta ustawa o broni koniecznej też, tak?
Dokładnie tak. Więc obrona konieczna, dostęp do broni i kara śmierci dla tych, którzy robią krzywdę, zabijają innych Polaków i robią to intencjonalnie. To jest pakiet logiczny i spójny, dlatego chcemy, żeby takie zmiany weszły w prawie polskim.
Może jeszcze tylko tytułem uzupełnienia dwa zdania. W obronie koniecznej tak naprawdę proponowanej y, przez naszą partię chodzi o to, żeby odwrócić proporcje w y, sytuacji, w której mamy, y, z którą mamy do czynienia teraz, czyli że oto y, zaatakowany jest w gorszej sytuacji przed sądem niż napastnik. Tak? Chcemy wprowadzić tą odwrotność, gdzie to zaatakowany będzie chroniony prawem, a napastnik będzie y, zagrożony odpowiedzialnością. Tak? Rezygnujemy w naszej propozycji nowelizacji ustawy z niejasnych, nieprecyzyjnych przepisów, które opierają się na jakimś, na jakichś odruchach emocjonalnych broniącego się, tak? Czy on tam był pod wpływem wzburzenia, czy nie. Chodzi o to, że był zaatakowany bezprawnie, a jeżeli był zaatakowany bezprawnie, bronił swojego życia, mienia, zdrowia, zwolniony jest z odpowiedzialności karnej.
Tylko chcę dopytać, gdzie można podpisy składać w Białymstoku?
W Białymstoku, zresztą tak jak w całym województwie w, i w całej Polsce, funkcjonuje portal podpisz się kropka info. Tam są informacje dotyczące osób koordynujących w terenie. Na obecną chwilę mamy to trzy adresy w Białymstoku, przy ulicy Grochowej jedenaście, Grochowej dwa, Warszawskiej trzydzieści dziewięć. Na stronie internetowej, o której wspomniałem, są do pobrania wzory formularzy do składania podpisów, informacje dotyczące tych inicjatyw ustawodawczych i wreszcie same ustawy, które te zmiany wprowadzają.
Ustawy.
Czyli na przykład dzisiaj w Hajnówce, Bielsku i później w Białymstoku też będziecie zbierać dzisiaj.
Wszędzie zbieramy podpisy. Wszędzie zbieramy podpisy na wszystkich spotkaniach.
Znaczy de facto zbieramy dzień po dniu, godzina po godzinie, tak?
Mhm.
To jest kwestia tylko zaangażowania poszczególnych ludzi.
Takie spotkania to jest miejsce, na które przynoszą nam podpisy również ludzie, e, którzy zbierali w swojej miejscowości, w swojej rodzinie, wśród bliskich.
Mhm.
Oni przynoszą te podpisy na spotkania, e, przychodzą z nimi, tam zbieramy. Także między innymi.
Czyli dzisiaj o tych ustawach będziecie rozmawiali na spotkaniu.
Dziękuję bardzo.
Super, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.